Eje. Super. No. A więc mieliście tu przykład Słowian, kolegów ze Śląska, których spotkaliśmy tutaj na Piotrkowskiej. Idę właśnie z ustalonych rozmów na temat wiecu, na który Was serdecznie zapraszam 9-10 września. Wszelkie informacje będą zamieszczone w wydarzeniu, które będę udostępniał na Facebooku i nagram filmik osobny na YouTube. Przygotujcie się, bo to będzie bardzo ważny wiec, na którym będziemy wszyscy, dowiecie się troszkę więcej i złożę Wam pewną ofertę. Spodziewam się wielu ciekawych gości, ale głównymi, można powiedzieć, gośćmi będziecie Wy. Także zapraszam Was 9-10 września pod Łódź. Postaramy się zorganizować możliwość rozbicia namiotów. Tak, czyli będzie gdzie przenocować, ale te szczegóły już niedługo. Także pozdrawiam serdecznie Was wszystkich z Piotrkowskiej w Łodzi i sława, bracia i siostry.